Po dwóch latach przerwy, w dzień Objawienia Pańskiego o godzinie dwunastej przejdzie tradycyjny Orszak Trzech Króli. Uroczystość rozpoczęła się mszą świętą w kościele pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa. Poszczególne punkty i sceny orszaku przygotowali uczniowie i nauczyciele Katolickiej Szkoły Podstawowej imienia Świętej Rodziny, Zespołu Szkół Katolickich imienia Świętego Jana Pawła drugiego, Zespołu Szkół Jezuitów imienia Świętego Stanisława Kostki, Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia sześć oraz aktorów Teatru Miejskiego. Tegorocznym motywem przewodnim jest hasło Niech prowadzi was gwiazda. O godzinie dwunastej zabrzmiały dzwony na dzwonnicy kościoła. Po drodze przewidziano trzy biblijne scenki: spotkanie u Heroda, wizyta u karczmarki oraz walka dobra ze złem. Tę ostatnią scenkę odegrają aktorzy Teatru Miejskiego w Gdyni. Rozpoczyna się uroczystość.
Witamy przedstawicieli władz miasta, współorganizatora tegorocznego orszaku, panią prezydent Katarzynę Gruszecką-Spychał. Pani prezydent, poproszę o kilka słów wstępu i wprowadzenia w orszak.
Życzę Państwu, aby ten dzień był bardzo piękny. Życzę Państwu dużo tej radości, której bardzo potrzebujemy i życzę, żeby została z Państwem na długo i abyśmy mogli się nią dzielić. My, mieszkańcy Gdyni, między sobą, to z pewnością zapewni nam lepszy rok. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim organizatorom, bo zawsze pamiętajmy o tym, że to, że nam miło na ulicach miasta, to czyjś wysiłek, za który należy się serdeczne dziękuję.
Dziękujemy pani prezydent. Ja tylko wspomnę, że jako organizator tegorocznego orszaku, a więc Stowarzyszenie K A C K, Katolickie Centrum Kultury, jesteśmy wdzięczni Narodowemu Instytutowi Wolności, który wsparł nas, umożliwił nam transport mobilnej sceny oraz nagłośnienie, a sam podest udostępniła nam wypożyczalnia przyczep z Chwaszczyna.
Wyrusza Orszak Trzech Króli. Więcej, Gdyński Orszak Trzech Króli. Niech Pan Bóg wam błogosławi i od serca z sercami gorącymi wyruszamy w drogę.
Gdy droga niełatwa, trzymamy się światła.
Ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali, a oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, szła przed nimi.
Komety promienie wskazują zbawienie.
Przez pustynię z suchym piaskiem idzie nasza karawana, za świetlistej gwiazdy blaskiem, do Pana, do Pana.
W rytm kołyszą się nam garby, idzie nasza karawana. W skrzyniach mamy piękne skarby, dla Pana, dla Pana.
Czemu tak się nam przyglądasz? Idzie nasza karawana. Tak wygląda bieg wielbłąda, do Pana, do Pana.
By dzieciątko miało siłę, niesie nasza karawana w trokach ziarno i daktyle, dla Pana, dla Pana.
Co dzień od samego rana idzie nasza karawana. Dobrze jest przygotowana, dla Pana, dla Pana.
Hej, królowie! Mędrcy świata,
damy dworu i rycerze.
Gwiazda blaskiem was oplata.
Gwiazda przewodnikiem w wierze.
Niechaj każdy z was wyrusza
w drogę.
Witać Zbawiciela.
Radość w sercach,
radość w duszach.
Skarb pokoju i wesela.
Ruszajmy!
Wszechświat i cisza. Tak, wszechświat i cisza.
Jowisz! Jest Jowisz! Ujrzałem Jowisza!
Dziś noc pełna i taka bezchmurna. Jowisz w pobliżu światła Saturna.
Koniunkcja planet w rybim gwiazdozbiorze.
Nadszedł król świata, jemu pokłon złożę.
Władco i świata gwieździstych przestworze. Pragnę cię odnaleźć.
Tobie pokłon złożę.
Ruszajmy.
Spiesznie dążycie, powiedzcież nam trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu.
Przepraszam, przepraszam.
I berła nie dzierży.
Słuchajcie, lina w górę, wpuszczamy królów, stop, wpuszczamy królów.
Jego zgonu już
Franek, zaraz wchodzicie tu za linę i zaraz za banerem, zaraz za banerem.
Ono w żłobie nie ma tronu.
Szybciej, szybciej, szybciej,
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasności promienistej brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Nie budźcie go ze snu, o Boże niepojęty, dusz pojmie miłość twą.
No i mamy pierwszy zakręt w tej historii. Wizyta u Heroda. Spójrzmy, czy spogląda i pozdrawia nas gospodarz Bazyliki Morskiej.
Radosny ludu Gdyni, trzeba by wam wiedzieć, że gdy Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali, gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy, by złożyć mu pokłon. Skoro król Herod posłyszał tą nowinę, przeraził się, a z nim cała Jerozolima.
Ja jestem królem, wielkim Herodem, co silną ręką włada narodem. Mnie się sprzeciwiać nikt się nie waży.
Królu Herodzie, przed Twe oblicze przybyli mędrcy, wielcy panicze.
Władco, przybyłem w dalekie strony spytać, gdzie nowo jest narodzony król Izraela, król żydowski, Zbawiciel świata, Mesjasz, Syn Boski.
Gdyż ujrzeliśmy gwiazdę na wschodzie, to jego gwiazda.
Czy ty, Herodzie, też ją widziałeś?
Nic nie widziałem, ja jestem gwiazdą i się sprzeciwiam takim najazdom. Po co aż tylu was tu się wlokło?
My przybyliśmy złożyć mu pokłon.
Arcykapłani, uczeni ludu, brońcie mnie, błagam, od takich cudów. Mesjasz, co ludzi ma oswobodzić, czy wiecie, gdzie ma się narodzić?
W Betlejem Judzkim tak napisano i jeszcze takie słowa dodano. A ty, Betlejem, ty ziemio Judy, wydasz nam władcę, co swoje ludy paść będzie jak pasterz owce.
Coś prowadzicie mnie na manowce. Powiedzcie proszę, bom jest w potrzebie, kiedy zawisła gwiazda na niebie. I do Betlejem ruszajcie żwawo, pytając wszystkich na lewo, prawo. Bardzo starannie owe dziecię. A kiedy już je gdzieś tam znajdziecie, donieście prędko, bym w słońca zorzy hołd mógł swój władcy nowemu złożyć. <laughs>
Scenę Wizyta u Heroda przygotował dla Państwa zespół szkół ojców jezuitów, no i ojciec Damian oczywiście. Często tak spacerujecie sobie środkiem ulicy w ciągu dnia, zwłaszcza głównej w Gdyni, a raz w roku można. To jest właśnie ten dzień. Kochani, następna scena, już tu się zatrzymujemy, zostawiam schodki i będziemy obserwować.
Co się nie bał biesa, zaczął robić interesa, wąs sumiasty, tęga głowa, na księżycu wylądował.
Coś ty, jak to? Co się stało?
Ej, tam sprytu miał za mało. Diabeł, co to był w surducie, wysłał go tam na kogucie.
Cóż ty mówisz? Nie do wiary.
Skoro gość ten nie miał wiary,
To i za wielu nie ma gości.
Przestań już się męż złościć, zajechały dwa pojazdy.
Jeden typ spod ciemnej gwiazdy, drugi się na nogach chwieje.
Drzwi zamykaj, spójrz jak wieje.
Ktoś się zwalił tam pod drzwiami, chyba spotkał się z gwiazdami.
Tam na progu było ślisko. Jak runąłem na klepisko, tak ujrzałem gwiazd tysiące i komety ze dwa końce.
Gwiazd tysiące to nie sztuka, ale jednej trzeba szukać, co prowadzi i nie zdradzi, jak żyć życiem wam poradzi.
Co tam gwiazda? Jedna, druga, czasem zgaśnie, czasem mruga. Nigdy nie wiesz, a gospodarz zawsze dobre jadło poda.
Spójrz na układ gwiazd, tam w górze. Chcesz, to przyszłość ci wywróżę. Zamiast patrzeć w gwiazd przestworze, może jeszcze coś dołożę.
Zrób Ratunku moc tkęc mięsiwa.
Oj, coś wagi nam przybywa.
A wraz z wagą ociężałość, co zabija w was wytrwałość.
Lecz się martwić nie ma po co. Gdy dukaty już się złocą, może ktoś chce gwiazdki z nieba, lecz nam tylko tego trzeba.
Skarb prawdziwy wam nieznany, dziś Zbawiciel jest posłany. Gwiazda drogę wam pokaże do stajenki przed ołtarze.
Aktorzy Teatru Miejskiego przygotowują się do odegrania sceny walki dobra ze złem, czyli anioła z diabłem.
Radosny ludu Gdyni, śpieszę wam donieść, iż prorok zapowiedział, że nastąpi walka w niebie.
Grzesiu,
Michał i jego aniołowie mieli walczyć ze smokiem. I wystąpił do walki smok i jego aniołowie, ale nie przemógł.
No gdzie mam?
I już się miejsce w niebie dla nich nie znalazło. I został strącony smok, wąż starodawny, który się zwie diabeł i szatan, zwodzący całą ziemię, został strącony na ziemię.
Gloria, gloria in excelsis Deo, gloria, gloria in excelsis Deo.
Gloria, gloria, daj już spokój z tą glorią. No kto to jest?
Chcesz do nieba? Nie komplikuj, szukaj mądrych przewodników.
Po co komu przewodnicy? Lepiej słuchać się ulicy.
Chcesz do raju? Nie komplikuj.
<laughs> Nie komplikuj. Po co komu przewodnicy? Lepiej słuchać się ulicy.
Do rajskiego chcesz ogrodu? Idź za gwiazdą, idź do przodu!
O, po co pędzić gdzieś na oślep? Ja was w lepsze miejsce poślę. Skuszę swoim słodkim głosem i oddacie swoją duszę. <laughs>
Bóg tak ludzi bardzo kocha, że żadnego ci nie odda. Swą miłością przepełniony nie chce, by człowiek był potępiony.
Moi drodzy przyjaciele, piekło <laughs> wcale nie istnieje. Tak jest. Ja wam wskażę lepszą drogę.
I za sobą was pociągnę.
Kiedy dzwon bije na trwogę, gwiazda niech ci wskaże drogę. Tam na ciebie Jezus czeka, choćbyś szedł z bardzo daleka. Małe dziecię leży w żłobie, samo dobro widzi w tobie. Bóg dziś taki jak ty jest, czeka na twój jeden gest. Możesz wziąć Boga na ręce i zaśpiewać mu piosenkę. Lulajże Jezuniu, moja perełko.
Ja wam wskażę lepszą drogę i wprowadzę w szczęścia progi, dam bogactwo i tytuły. Miej przyjemność, żyj na skróty, nie myśl o człowieku drugim, bo współczucie może zgubić. Jedz i pij wciąż bez umiaru, zła nie zdejmuj za sztandaru, a po pysze i chciwości niech lenistwo łoże mości. <laughs>
Kiedy w życiu jest niełatwo, niech twą drogą będzie światło.
Bo takie światło razi w oczy. Proponuję za mną skoczyć. <laughs>
Patrz, jaki blask na niebie, idź za gwiazdą przed siebie. Diabeł to odwieczny wróg, niech cię poprowadzi Bóg, ciebie prowadzi Bóg.
A człowiek woli samowolę, choć ugrzęźnie później w smole. Nie słuchajcie już anioła od tej nudy, boli głowa.
Ufaj nam i módl się wiele.
E, skup na sobie wszystkie cele. Po co tracić czas w kościele?
Niech za gwiazdą droga wiedzie.
A, za mną będziesz szedł na przedzie!
Uważajcie, to pokusa!
Za, tak,
Chodźcie za mną do Jezusa, anioł leci na ratunek. Chodźcie za mną do Jezusa, gwiazda wskaże wam kierunek.
Nie boi? Ach, kierunek.
Chodźcie, trzej królowie, za mną!
U podnóża kościoła Ojców Franciszkanów ustawiono stajenkę betlejemską, do której podążają trzej królowie.
Kiedy sam wyruszam w drogę, wówczas łatwo zmylić drogę. Ty mi dajesz gwiazdy promień, za co składam ci pokłony.
Mego życia mroki cienie oświeciłeś swym promieniem i dotarłem dziś do celu, Jezu, dobry Zbawicielu.
Bym się w drodze nie potykał, mam od Ciebie przewodnika. Jezu, Ty przygarniasz wszystkich. Przyjmij ode mnie pokłon niski.
Weszli do domu i zobaczyli dziecię z Marią, matką jego. Upadli na twarz i złożyli mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali do się do swej ojczyzny.
Witaj, dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie. Witaj, dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie. Witaj, dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie.
Niesie Bałtyk światłość na swych falach, betlejemska gwiazda się zapala.
Gloria!
Warkocz gwiazdy w zatoce skąpany, święta gwiazda idzie z aniołkami.
Gloria!
Przez Oksywie i przez Błabie doły, kolędników słychać śpiew wesoły.
Gloria!
Złota łuna bije nad ogórzem, poświatę niebiańską widać nad pogórzem.
Gloria! Nieście z nami kolędę nadziei, betlejemskie światło już mrykei, betlejemskie światło już mrykei, Boża dziecina, Gloria już w porcie Gdynia.